Siemanko widzowie, z tej strony ja, Sebolek, a to jest mój pierwszy vlog na kanale z wyjazdu do Katowic, bo dzisiaj jedziemy pociągiem spotkać się z Werką, z mattnightem oraz chyba jego dwoma kolegami, o ile będą. Za około dwadzieścia minut będę wychodził, moje włosy są jak zwykle nieułożone, nie tak jakbym chciał i kurde spierdzielają. <laughs> Jest to standardzik u mnie. Jak tutaj widzicie, tak wygląda mój cały dobytek, także nie jest tego wiele, ale też nie, dużo nie potrzebuję, no bo tam jadę bodajże na jeden, jedną noc, jedno, jeden dzień. Sobota piętnasta, godzina ósma dwadzieścia cztery. A wracam jutro, będę około w domu około osiemnastej, także, także jedna noc, jeden dzień. I tak, ja będę update'ował co jakiś czas, będę z pociągu, czy to już dojedziemy do Katowic, coś tam będę co jakiś czas mówił. Także wyczekujcie, czy coś, nie wiem, co się mówi w takiej sytuacji. Proszę bardzo, możesz coś mówić.
Nie, teraz Nie chcę. Sam se teraz nagrywaj. Ja mogę nagrywać. O, o, o.
Idź tam, tam.
Tam, tam. Ja pierdzielę. Wiedziałam, nie pamiętam.
Nagrywasz vloga?
Tak. Z przyjazdu mattnighta do Polski, spotkaniem się.
Z przyjazdu, to ja już tu jestem jakiś czas, to mogłeś powiedzieć, bym ci przebitki nagrywał. <laughs> Normalnie, chłop. No. Z kim?
Ty masz ze sobą powerbanka, czy nie?
Mam.
Leny się pytam.
Nie mam, nie.
Wziąłeś mojego, czy nie?
Ja mam swojego w plecaku.
Boże, tu gorąco. No dobra, a kabel masz?
Ja wszystko mam w plecaku.
Ale to się przebieraj, a nie, że wszystko masz w plecaku.
Do toalety.
Nie przebierasz się w końcu?
To weź ze sobą.
Do toalety pójdę i się przebiorę.
To możesz się przebrać w samochodzie.
Nie.
Czemu nie?
<laughs> Właśnie to chciałem powiedzieć, ale nie powiedziałem. Siema. Ja nie wiem, jak to jest blisko, więc...
Nie, jest na oddalone, na luzie.
A, dobra,
Bo dobrze wyglądasz. Ja profesjonal kam kameraman.
Dzięki, dzięki. Dobrze wyglądam. Specjalnie się, specjalnie się nie goliłem.
Ej. Nawet taki filtr włączyłem specjalnie, żebyś miał bardziej mocną twarz, wiesz, jeszcze bardziej niż teraz.
Chyba oczy gdzieś tak. <laughs> Zajebisty filtr.
Dobra.
Znowu śpi. Pamiętajcie zostawić łapeczki w górę i subskrybera, prawda, mattnight?
Prawej. Oczywiście, że tak.
Czekaj, o, idealnie ze słońcem pójdziemy, także będziemy idealnie doświetleni.
Oczywiście, subskrypcje, lajkujcie i wpadajcie na mój kanał.
Tak, tak, link w opisie, Instagram, wyświetla na, wyświe, jest, wy, tu się wyświetla, na jego czole.
A właśnie, Instagram, Instagram, no. Tam będą nasze wspólne fotki. Ta, tu, tu, tu. Tu się, tu się walnijcie.
<laughs>
Tu, tu.
Nagrywa się?
Nie, nie nagrywa się. Nie kameruje się.
No i dobrze się nagrywa.
O, to jest moje piękne psiapsi. To jest mój...
To masz mnie nagrywać w ogóle.
Cicho, to jest mój synek. Mati, powiedz hi.
Bye.
Okej, tu są jego ziomkowie.
Dzień dobry.
Panowie, witajcie, przywitajcie się. A to jest znowu moja psiapsi, która...
Jego ziomkowie to są wasi nowi przyjaciele, poznajcie to.
Dokładnie, nasi nowi przyjaciele.
Trzeba diabła wypędzić, pamiętajcie. Wtedy jest mniejszy kac.
Nie.
<laughs> Wasze zdrowie.
Cicho. Gul, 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 gul. Efekty wizualne.
Stuknij się.
Ty, ty, masz tam jeszcze resztówkę. Pi, pi, pi.
O!
Udało się. Dobra.
Zapraszam.
Oj, to jest niebieskie drzwi, tak?
Zapraszam.
Dziękuję. Aha.
No co, no zwykła sypialnia, no.
Ała.
Jest gdzie spać, no to głównie chodzi.
Dzień dobry.
No patrz, nawet wodę nam da. Wow.
No, także tak prezentuje się nasz pokój za sto sześćdziesiąt pięć złotych chyba.
No.
Ja będę spał tu sam, a tu Lena z Werą.
Tak, tak.
Tak, tak wygląda e, sytuacja. Prawda, Lena?
Nie.
Czemu nie?
Potwierdzam.
Powiedz, że tak. Będziesz spała sama z Werą na tym małym łóżku?
Wystarczy, że ja z nią śpię na wersalce, to na małym to tym no, będzie problem.
Dobra, to możemy iść po rzeczy, kluczyk już mamy.
Idziemy po resztę rzeczy. Także...
Jej.
Uh! Reakcja mattnighta na apartament. Chcesz zobaczyć apartament?
Chcę.
Chcecie zobaczyć?
No dawaj.
Będziecie nas zazdrościli jak w takim, no, w takim apartamencie jeszcze nie byliście.
Ta?
Dobra, idziemy do naszego apartamentu. <laughs> Zapraszam. Reakcja na piękny apartament za sto sześćdziesiąt siedem złotych za noc.
Wow! Ja, macie szafę!
sto sześćdziesiąt pięć.
No fajnie tu macie, fajnie, fajnie.
Te, te, test łóżka, test trzymaj. Test łóżka musi być.
Nie, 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 nie.
Jest git.
I co, jak się podoba łóżeczko? Powiedz, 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 powiedz.
Jest git, mi się, mi się podoba.
Dobra.
Mógłbym tak leżeć.
Wera, tobie jak się podoba? Powiedz. Dobra, podoba się.
Nie, jak się podoba bardzo.
Tobie jak się podoba? Wam jak się podoba?
Nie. Karetka.
A, no tak, no.
Będziesz zaraz potrzebować.
Dziękuję, dbasz o moje biedne serducho.
Werka, chcesz loda? Chodź.
Nie, wystarczy, nie. Nie, siema.
A ty chcesz loda?
Eee, chętnie, no.
I dwie dwusetki malinowe. I dobrze. Mogą być prawo jazdy?
Zajebiście. Baba, baba płaci to. Tak można żyć.
Tak, tak, to mogę zdjęcie? Czekaj, bo oni...
Ale z drugim też bierzemy.
No i to musimy...
Sorry, sorry. Wiesz, spotyka, spotykamy się w ekipie, kurde, a ten tam siedzi.
<laughs> Loczuś.
Ja mam psi.
No, no i tak, tak się kończy nasze spotkanie, bo
No to na razie, trzymajcie się.
ekipa
No siema.
A to...
Nara, ja już idę. Widzimy się kiedyś.
ekipa, ekipa niedługo idzie. My się jeszcze z Werą będziemy, jeszcze zostajemy na noc tutaj w Katowicach.
Tak, tak.
Lena też.
Lena też, ale Leny nie było, bo Lena była zmęczona.
Tak, tak. Lena poszła spanko.
Ojoj.
Mam, mam nadzieję, że w ogóle mnie dobrze słychać, bo w sumie ja tą muzyką tutaj w tle.
W razie czego będziemy mówić głośniej.
<laughs>
Nie, podgłośnie tak w montażu po prostu.
Podgłośniej w montażu.
O kurczaczki.
Kurde, ty takie rzeczy potrafisz?
Co ja mam nawigować?
No, także pożegnaliśmy się z ekipą.
Coś tam możesz zrobić.
Super.
Ta, pożegna... Znaczy z częścią ekipy.
No, szczęściem ekipy.
Druga tu jest, dzień dobry.
Druga ekipa jest tu. Lecimy teraz na hotel, żeby Mati się mógł pożegnać z Leną.
Ta.
I cię odprowadzamy, czy nie?
Znaczy odprowa... Nie wiem, jak będzie z czasem, a pod... miałabyś jakby... Byłaby szansa, żebyś mnie podwiozła w razie jakbyśmy...
Chyba.
Czyli nie. Dobra, to se przyjdę najwyżej.
Nie no, to, to jest ile? No, z dziesięć minut drogi tutaj jest?
A ja nie wiem, ile myśleliśmy wtedy.
siedemnaście.
Ta?
siedemnaście.
A.
A my dwadzieścia, a mi dwadzieścia trzy wtedy pokazywało.
No to lipa.
O kurde.
To, to by... No, bo ja, to jest mój film w sumie. To, to,
No właśnie, to jest
A
to by...
jakby...
nie, to mój, przejmujemy kanał. Słuchajcie, przejmujemy kanał, pamiętajcie o łapce w górę i subiku. Dobra, ja ci dam, pokazuję na zegarek.
To było y, Spotkanie po trzech latach?
Po... Nie,
Prawie trzech.
Trzech.
nie, z tobą się zna dwa chyba.
Dwa? No
No, coś takiego.
Tyle samo.
jakoś dwa lata było, także...
A nie, bo ty też byłeś na tym...
Na czym?
<laughs> Ty też byłeś na tym serwerze z, z tego Michała.
Tak, byłem.
No to tak, to też trzy lata.
No to trzy lata, no tak jak Werkę znasz długo.
No. No, jakoś tak.
No, także miło było w końcu poznać.
Ciebie też. Znaczy na żywo.
Na żywo, Wera i wy teraz.
Co? Trzymaj się.
Pa.
Cześć,
<laughs> Cześć Mati.
O Jezu.
To nam spokojnej drogi jutro i ostrożnie.
No. Miłej drogi, bezpiecznej szczególnie.
Z personem tak trzeba.
Wam również, jak będziecie wracać.
Ale dziękuję.
No.
Jest dobrze.
<laughs>
Miło było.
Pa.
Miło było, pa.
A, papa.
Dzięki.
Dziękujemy.
Do kiedyś. <laughs>
Do zobaczenia w Belgii.
Tak, do, do zobaczenia w Belgii. Na pewno przyjedziemy.
Ty prowadzisz.
Co?
Ty prowadzisz. Czyli, że innymi słowy nigdy nie pojedziemy, bo Seba jeszcze nie ma prawka.
Także no, widzowie. Eee, sorry, że taki nieogarnięty, ale już wykąpany, więc w sumie, więc wiecie, dzwonić do mnie, pisać na Messengerze, na Discordach i tak dalej. Nie wiem, e, jestem seksiak generalnie. Napiszcie w komentarzu. Oczywiście ja tam jeszcze będę dalej prowadził vlogansa z y, jutro. Dla was to jest dosłownie za kilka sekund. Em, także z podróży do mojego domu będziemy prowadzić, ja będę prowadził vlogansa, jakieś tam przepiteczki, jak jedziemy samochodem, bo okazało się, że wracam z Werą, nie jadę pociągiem, bo w sumie to mi się nie chce do piętnastej czekać. A tak to ja będę tam około dwunastej w domu. Yy, i, i no. Dzień spędziliśmy bardzo fajnie z Matt Knightem i jego ziomeczkami. Le- Lena no niestety, Lena no niestety nie mogła, ale
Social skills spadł do zera.
Lena była po prostu bardzo zmęczona. W sumie ja też jestem zmęczony po całym dniu chodzenia, nogi mnie bolą. Chodź tu, Lenka. Powiedz mi, mi, powiedz miłe słowo dla widza.
Uciekaj.
Mech.
Tak.
O.
Yy, zostawcie yy, lajka. Werka, powiedz coś ciekawego dla widza.
Łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, łapkę w górę i komentarz, że wam się podobało.
Mam dla was y, jedną ciekawą rzecz, a dokładnie free stópki.
To jest underage. Nie mam zrobionego pedicure'u, przepraszam.
Nieważne, czy ktoś ma paluszki zrobione, paznokietki, czy nie, ale u Sebolka zawsze najlepszy content. Siemanu, wstaliśmy. I generalnie jest chuj, bo ja się nie wyspałem. E, Wera w ogóle nie spała, także siemano, Werka i Lena sobie jedzą. Ja zdążyłem sobie na szybko opierdzielić jeszcze chlebka, w, znaczy bułkę w, tam do góry, jak byliśmy. Eee, I tyle. Czas ruszać. Fokus. O, tak. Fokus łapie, niby nie łapie, ale chyba łapie. Dobra, lecimy dalej.
Widać mnie w sumie git, dobra, jest git. Ja jestem po prostu ślepy. O, Lenę widać w tle.
Jej. I moją rękę.
To jest... To jest e, werkowy kierowca.
Mech. No za
E, jedziemy. Mamy jeszcze
godzina czterdzieści.
godzina czterdzieści do mojego miasta. Wiecie, tego mam nadzieję, nie wiem jaką co Werka wpisała w tym.
Wpisałam twój adres domowy.
No, czyli do domu mam godzinę czterdzieści. Eee, ja sobie spałem na wy***, bo w sumie
Uwaga, wprowadzam klimat. Przez godzinę, tak samo Lena nie wiem jak spała.
przez godzinę jakoś.
Ja, ja spałam, ja spałam kilka minut.
Jak nie więcej. Ty prawie dwie spałeś chyba.
No dobra, to spałem dwie.
Wyjechaliśmy z Katowic i budziłem się przed samym Wrocławiem.
Od razu ten zasnął, później ja poszłam spać przez kilka ten.
Bo ja jestem po prostu zmęczoną, pracującą osobą.
Wow.
I no.
Co nagrywasz?
Ja nagrywam, dojechaliśmy.
Incepcja, oh my god.
Incepcja, oh my god, oh my god.
Oh my god, no jest ogólnie spoko jechało?
Ta, trzy godziny siedzenia na dupie.
Ty kurna spałeś ponad ten, to ja tutaj kierowałam. Boże, kurna, nie dość, że mu się spało, nie dość, że spał w nocy, to jeszcze kurna marudzi. Dostał podrzutkę prosto pod, prosto pod dom. Nie pokażę, gdzie mieszkasz, ale no, dostałeś prawie, że prosto pod dom.
Nie ma ulicy, ulicy nie widać tu, więc no, proszę bardzo.
Prosto pod dom, tam ma, o, tam ma drzwi.
Tu
Prosto cię pod dom podrzuciłam, jeszcze marudzi.
pod blok w sumie bardziej.
Widzicie, widzicie, patrzcie jaki, patrzcie jaki kurna wybredny.
No, proszę bardzo.
Lena ma spanko.
Tu, tu mieszkam.
Za co z
Także no, to jest Lena, to jest Wera. One jadą dalej.
No jeszcze wstajemy ponownie wcześniej.
A ja idę coś op...
Jutro, jutro.
bo jestem głodny, także... A ja jeszcze coś wam powiem, jak już wejdę do domu i się przebiorę, także no.
Z dzwoneczkiem, pamiętaj, subskrypcja z dzwoneczkiem, łapka w górę i komentarz, czy wam vlog się podobał. A jak nie, to mech was znajdzie i was wymechaci. Lena już sebe wyprowadza, masz, bierz swoje rzeczy i...
Lena już mnie wywala. Ja powiem jeszcze coś, jak będę yy, w domu. Żeby was nie skłamać, nagrywam to w tydzień później, yy, no bo Seba jest jednak trochę większym mechem niż mu się wydawało. Potrzebowałem takiego specjalnego główienka, już wam pokazuję zresztą. Potrzebowałem takiego, takiej przejściówki, żeby móc z karty na kompa przerzucić. Niestety jestem zbyt wielkim mechem, bo po pierwsze nie miałem kabla, by móc z tej kamery streamować, także, także to pierwsza rzecz. I myślałem, że ten kabel wystarczy, by móc po prostu przesłać wszystkie pliki na kompa. Także musiałem czekać kolejne kilka dni, zanim mi przyjdzie w końcu ten dysk. No i zanim to zmontowałem, także nawet nie wiem, kiedy to widzicie, no bo jeszcze w sumie to montuję teraz. Werka do mnie przyjeżdża, yy, także Nie wiem, czy było słychać moje papugi, czy słychać psa w tle na, na dworze, ale Werka do mnie przyjeżdża w tygodniu przyszłym dla mnie. No i na pewno coś będę chciał nagrać, także mam nadzieję, że zostawicie lajka, suba, komentarz oczywiście i udostępnicie ten film. Chociaż nie ma nic z nim takiego ciekawego, jest to dzień z mojego życia, ale udostępnijcie. No i tyle. Trzymajcie się i widzimy się kiedyś. Narka.